Gdzie jest komputer? <laughs> Tu już spakowana bestia czeka na podróż. Widzimy się niebawem.
Cześć, witajcie, z tej strony Pcheła. Jak widzicie, jedziemy sobie samochodem, wracamy dzisiaj do Żagania. Co się patrzysz? W samochodzie dzisiaj ze mną jest moja druga połówka Olga. Powiedz, przywitaj się ładnie.
Cześć.
Wykrywanie uśmiechu się włączyło.
O nie.
Jedzie ze mną Cinek.
Siema.
Tak, to ten z Ghost Recona, który tak lami cały czas. No i jedzie Ama, ale to musisz wziąć telefon i się pokazać.
Siema.
Widać go, widać.
A jest!
Widać mnie. Jakoś chyba.
Jedziemy sobie samochodem.
<laughs> Totalny szał.
A samochód? Zostawiłeś samochód?
Znaczy, jak widzicie, tam zdjęliśmy znaczek z kierownicy, ale i tak został ślad, więc będziecie wiedzieć, czym jedziemy. No, tak więc po drodze mijaliśmy już nawet wiatraki. Wiatraki. I mijaliśmy też, mijaliśmy też samolot, który leciał tam head wysoko. Samolot leci sobie. Śmieszną rzecz. I było fajnie. Dobra, może teraz Olga coś powie ciekawego.
Nie, ja się nie nadaję do filmowania.
Ale może jakieś te życzenia chociaż świąteczne. Tu mamy prezenty, żeby nie było, jest klimatycznie.
Tak, tu z pingwinkami.
Tak, tam jeszcze w Pokrowcu jest następne.
Tada! I woda z Lidla.
Nie reklamuj, bo mi YouTube zablokuje znowu film.
A, sorry, to zrobisz taki ten kwadracik.
Znowu? Dobra, no już poblokowali nam ze trzy. Tutaj wieziemy jeszcze jakaś klawiatura.
Jeszcze L G, a nie, tu, czekaj.
Tu o, tu monitor.
Zasłonimy.
No name. I tam jakieś inne sprzęty. Pooglądajcie sobie, jak Cinek kieruje samochodem.
Pełne opanowanie.
Co prawda żadna sztuka, bo jedzie prosto, ale
Żadny skręt.
zawsze to jakaś atrakcja. Tam przed chwilą jeszcze po lewej stronie był zajebisty korek, ale już się skończył. Myślałem, że będzie można się więcej pośmiać. No.
Wiatraki, ale nie będzie ich widać.
Co? Teraz mów.
Tak, wiatraki, ale nie będzie ich widać.
A wiatraki już były. Nie będzie widać.
Ale nie kamerowane, to co?
Jak to nie? Były.
No nie.
Były.
Ale robisz streeta.
Co robię?
Zeza.
No bo patrzę na ciebie.
A, dzięki.
O, i wyprzedzają nas. No, także jak widzicie, jedziemy sobie elegancko. O, jeszcze reklamę McDonalda zrobimy. Co my tu jeszcze mam? Gdzieś tu słuchawki jeszcze były. Chyba tu.
A przyznałeś się, że się zgubiliśmy?
Że co?
Że się zgubiliśmy?
Nie, no miało nie być tego na nagraniu.
Nie zgubiliśmy, tylko omijaliśmy korek.
Cicho, nic nie było.
Tak więc Cinek chciał się bawić w dobrego kierowcę, myślał, że wie, gdzie nas kieruje, pokierował nas całkiem w jakąś trupiastą stronę.
Tak.
Jechaliśmy najpierw przez wiochy, zamiast od razu kierować się na autostradę, ale oczywiście opanowanie moje i później Amadeusza pokierowało nas na dobrą stronę, już jedziemy sobie autostradą. Jeszcze tylko jeden zjazd nas czeka i będziemy w sumie w domu, także jakieś półtorej godzinki jeszcze myślę, bo nie jedziemy za szybko.
Wiemy.
Macie jeszcze luk na autostradę. Zobaczmy, co się z tyłu dzieje. Nie dzieje się nic, nikt nie jedzie.
Nudy.
Teraz mów.
Za każdym razem jak mówię, musisz mnie kamerować.
No mów, mów.
Mówię, że nudy.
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 No to nudy. A może młody jakieś życzenia świąteczne przekaże?
Do lusterka. Wesołych świąt. Nie napijcie się za bardzo. Albo możecie tylko, żeby kaca nie było. I wybuchowego Sylwestra.
Teraz Amadeusz.
No zdrowych i wesołych świąt wszystkim. Bawcie się dobrze na Sylwestra. Co? To tyle.
Żeby nie było, Amadeusz to ten od głośnej myszki.
Wystarczy. <laughs> Tak. Ale co chcesz, ten film zrobił największy, miał największą popularność.
No. Tak, najwięcej wyświetleń było. A ja co ja wam będę życzył? Wesołych i pogodnych świąt, jakichś ciekawych prezentów, wysokich leveli i jak najwyższej ligi w LoLu. Także jak na razie będziemy kończyć, może jeszcze później coś dołączymy, zobaczymy, jak będzie nam się droga yy, eksplorować. Także do zobaczenia następnym razem, być może w kolejnym vlogu. Cześć, trzymajcie się. A to jakbyście nie domyślili się, czym jedziemy.
Samochodów i ciężarówki ranne zostały.